Dowolny wybrany przez pana wójta. Żeby było w jednym zawsze tak samo, żeby ludzie byli przyzwyczajeni do tego, że zawsze w jeden sposób.
A nie lepiej strona gminy?
Ja, ja bym to była za
Ja na stronę gminy wchodzą.
Może być strona gminy, nie ma problemu, to jest tylko
stroną gminy.
Słuchajcie, tak jak mówiliśmy wcześniej, przepraszam, że wejdę słowo, nie wszyscy mają na przykład te media społecznościowe, prawda?
propozycja. Ale okej. Dobrze.
Tak.
I chcą uczestniczyć w
Tak, i chcą
Nie chcą.
Dokładnie.
uczestniczyć.
Nie wszyscy.
Mhm.
Strona gminy, tak.
Strona gminy plus
Oczywiście, nie ma problemu.
Chcą
inne.
Idea tylko jest taka, żeby
się...
Tak.
zawsze było na przykład na, żeby byli pewni, że tutaj zawsze znajdą informację, a nie tutaj, a za, nie wiem, za miesiąc na przykład gdzie indziej w dwóch miejscach.
Mhm.
Także taki jest mój wniosek. Dziękuję.
Proszę Państwa,
Ja zwrócę tylko uwagę, że tutaj jest for, forma co najmniej dwóch, co oznacza, że w tym przypadku przewodniczący rady, bo to on decyduje o formie, a tu mówimy o ogłoszeniu, czyli tutaj jest akurat
Może nawet czterech.
Tak, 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 tak.
wójta uprawnienie, ale to znaczy, no, zrobią Państwo jak chcą, ale możemy we wszystkich piątych, we wszystkich pięciu formach to zrobić.
W co najmniej dwóch. Może być w czwartym i piątym punkcie na przykład.
Jeżeli Państwo jako radni przed przystąpieniem do konsultacji przecież powiedzą, że tak to zróbmy, no to myślę, że tak powiem, pan wójt nie należy do osób, które się upierają tam siłą przy, przy swoim zdaniu, więc myślę, że to damy radę się dogadać. No.
no wniosek e, trzeba będzie przegłosować. Czy Marcin jeszcze raz, e, jaki ten wniosek składasz? A propos których? Paragraf numer sześć.
Paragraf szósty, punkt pierwszy. Wójt gminy Pniewy ogłasza fakt prowadzenia konsultacji społecznościowej w jednej lub w kilku następujących form. I prosiłbym dopisanie, że yy, za, w, co najmniej, w co najmniej dwóch, przepraszam, po zmianie, w co najmniej dwóch, yy, przy czym yy, za każdym razem, żeby to było widoczne na stronie internetowej gminy Pniewy.
Nie. Co najmniej Co najmniej dwóch było.
Ma sens.
Znaczy będzie to po prostu doprecyzowane.
Innego, innego wyjścia raczej nie ma.
Czyli wójt gminy,
Musi się zawsze pojawić na stronie.
czyli wójt gminy Pniewy ogłasza fakt prowadzenia konsultacji społecznych na stronie internetowej gminy Pniewy oraz w jednej z następujących form.
Wie... Tak.
To będzie taki tekst, żeby wszystko zapisane.
Tak.
Dobrze,
Dobrze.